Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Risen i ostatni odcinek skończyliśmy na e, chyba pomaganiu Kowalowi, więc z tego co pamiętam musimy znaleźć jeszcze e, kilku pomocników tego Kowala, tylko ja nie pamiętam, gdzie oni byli. Tak więc jest fajnie. Albo tylko, nie no, więcej niż jednego chyba. Kim jesteś? Strażnikiem. Tym kim jest... O! Może.
Hey, you. You looking for a job?
Might be. What do you want doing?
Alvaro needs some wood chopping.
Yeah, all right. I'll get started.
Okej, i chyba jeszcze jednego muszę znaleźć, ale nie pamiętam, gdzie on by mógł być. To jest ogólny problem sytuacji. Kim ty jesteś? Toni. A, bo ja go wyrzuciłem przecież. Znaczy, no... Sam się wyrzucił w sumie. Nie wiem. Dobra, jeszcze jeden pomocnik Kowala. Gdzie tutaj mógłby być pomocnik Kowala?
If you want it, I've got it. If you're here to buy, welcome.
Co się stało?
If you're here just to look or to beg, get out. I'm trying to run a business.
Pokaż mi swoje towary.
Show me your goods.
Co masz? Masz kiełbasę. Masz jajko. Masz też ziemniaka i woreczek z przyprawami. Masz również herbatę i cebulę. A teraz urozmaicę trochę twój ekwipunek i dam ci coś takiego jak... Em, e, jak nic, bo nic nie mam, ale... No...
So, you won't let Tilda into your house?
Did she tell you that? The old witch. I give her food and room, and all she does is whine.
Why don't you just let her sleep inside?
It's no business of yours who I let in my house.
Co za ham. Sorry, nic się nie dało zrobić, to jest ham. Eee, pomocnik kowala... Może tu gdzieś jest? Kim ty jesteś? Garth coś tam. No kurde, no. A co tu jest?
Now who could teach me to pick locks?
Fuck. No come on, no. Pamiętam na pewno, że no tych, których znalazłem, to... To właściwie są wszyscy, którzy pamiętam. Których pamiętam. Nie macie tu jeszcze jakiegoś gościa może? Co? Halo? Nie. No kurczaczki pieczone, no gdzie jest ostatni, kurde, pomocnik? Jeden... Tam jest drugi.
Good news.
Oh, what's that?
A!
Alvaro says you can take a couple of days off.
That doesn't sound like him.
You just need to finish the blade staff for Marcelo.
I've already finished the stuff. It's been in the cellar for a while. Alvaro's really got the hots for getting this delivery. Well, thanks for your help. If you need anything.
Maybe another time.
Thanks for the break. Did me the power of good.
One hand washes the other.
Potrzebna mi twoja... Ej, no dobra, w sumie wykonałem questa. Myślałem, że trzeba trzech mu przyprowadzić, ale skoro tak. Dobra, mogę coś od niego wyciągnąć?
I need your help.
What's up?
Chodź, pracujesz też nad artefaktami.
Do you also work on artifacts?
Whoa. If you found something, you have to hand it in.
I do.
Do you know what the Order will do to you if you keep artifacts? You'll get recruited and bang! Straight to the monastery.
I can take care of myself.
It won't just be you. I work on an artifact, I'll be in the same boat. And I'm not having that. I'm just a smith, remember?
Remember.
We never go at all.
Czy ja mam jakieś tutaj questy jeszcze? Jak to się znowu questy odpalało? J? Nie. Um, N, B... Kuźwa mać... Um,
Never saw the after he left the island.
V? G. Kurwa! K! No. Znalazłem. <laughs> Miasto e, aktualne. Synowie Tyldy. E, pisał mi ktoś w poprzednim odcinku w komentarzach, że to nie są ci, o których myślę, więc zapewne ich tam kiedyś sobie znajdę. Mam nadzieję. E, ład i spokój. A... Nie wiem, kto to jest Łasica, ale fuck this shit.
There's too much money.
Ktoś mi też w ogóle pisał, żebym poszedł do komendanta i żebym się go spytał, co się dzieje w mieście, bo wtedy coś się ma stać, nie wiem. Spróbuję w sumie. I tak nie mam pojęcia, gdzie jest ten cały Łasica, więc um, no. Chyba że jest jakiś quest na bagnie może, bo tutaj już nie widzę żadnego e, od bandytów. Pyk, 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 siemo, pyk. Fajnie tu muszę powiedzieć wygląda zachód słońca. Taki... Taki fajny.
No i...
What future do you see for Harbour Town?
What future for the world, for this island? Those things are in the hands of the Inquisitor. For us, we must keep this town safe for its citizens. Keep it a haven for refugees. Keep these honest people safe from the dangers without and within. Once we have done that, we must look to feed the people, find ways to survive until we have word from the mainland.
Mhm. No to, to w sumie nic mi nie dało. No dobra. Oszukaliście mnie. Ktoś mnie tam oszukał. Nic takiego nie ma. Oszukańczy. Czy coś tu jest? Roślina lecznicza. No fajnie. Autozapis. Jagody. Ja no kurde, no nie wiem gdzie jest ten łasica, no. Kurde. Panie. Chcieliście, żebym do burdelu poszedł. Zaraz tam pójdę, ale ja bym chciał jeszcze...
Find something useful to do.
Dobra, yy... Służąco, który...
The servants you wanted are now at work.
Excellent. You've earned my trust. Keep the rest of the gold.
Very generous.
It was a fair wage. If you want to beg for more money, sniff round Master Belschwur in the gutters.
Can I get sword blanks from you?
You can only buy what's in the shop, but if you have the iron ore, Walter the smith might be able to make some.
Kocham, gdy ktoś przychodzi na klatce i mój pies od razu tragedia się dzieje.
Show me what you have.
Trzeba zaszczekać. Może to zły, seryjny morderca. Na pewno go zaszczekam na śmierć. Co masz? W ogóle po co jak patrzę na rzeczy kowala, jak to nie jest potrzebne? Fuck you! Questy chcę zrobić, no.
You're looking for Leonardo? I'm Garth. I work for him.
Po co mi alchemia, panie? Ty jesteś łasicą. Eee, siema.
No, I'm not giving you anything.
Do I look like I want something?
Everyone wants something. Money, usually.
Money, money, money.
You're one of the Don's men.
Nothing gets past you, does it?
So what's going on here?
Not much. Can't do anything while those scum-sucking white-robe bastards won't let me out of their sight.
Why are the White Robes watching you?
Well, because they know I hate them. And they think I'm a thief.
And are you?
Of course not. I even used to offer protection to the merchants.
And get paid for it?
That's how business works. And now, now, Carlos is just waiting for me to give him a reason to banish me from the town. But I won't give him the chance.
I could help you.
How?
Let me join you. I'll work for you.
Why? Why should I even trust you? This town's full of spies and collaborators.
Because you'll find and gut me if I fail.
You know what you'd be getting into. Don Esteban hates people who try to cheat him. And so do I.
I could work for you.
This here's the Fat Cat's quarter. You don't just go from door to door collecting protection money. Those white-robed bastards are everywhere, and they see everything.
So how does it work here?
Before I show you the tricks, you'll have to do something else for me.
Hmm. Może w końcu, jeśli zrobię dla niego te questy, to będę mógł w końcu zostać tym nowicjuszem. Znaczy, zrobić dla niego quest i oddać je zakonowi, coś takiego. Muszę wszystkich bandytów wygnać z miasta, żebym dostał jakby przepustkę od Carlosa, aby zostać nowicjuszem. Więc mam nadzieję, że w końcu to dostanę.
What is it you want me to do?
Don Esteban controls most of the Brugal on the island. Leonardo, the alchemist, he processes the harvest. Then Garth, the alchemist's assistant, brings it to us. But recently, some of the goods have gone missing.
So, somebody's taking it. Do you suspect anyone?
Garth. I think Garth's behind it.
Why don't you punish him?
I can't risk those infernal white robes finding out. And even though Garth is a coward, I don't know if a beating will make him talk.
Nie wiem, mogę ci już coś powiedzieć o nim, czy coś? To chyba Marcelo mi dawał tego questa.
Weasel is trying to trace some Brugal weed packages.
Hmm. If we could get those packages, they'd be exactly the evidence I need.
No kurde, no. Czyli muszę jakoś je zdobyć. Nienawidzę tego. Z tobą mam gadać, nie? Gard. Dobra. Gard? Gard? Gard. Kuźwa. K, J, L, L. Ehm, zanieś paczki. Łasica uważa, że to Gard coś z znikającym zielem. No to... Zajebiście. To może do Leonarda może. No. Leonardo DiCaprio, hehehe.
So, you do business with the Don?
What makes you say that?
That's not important. What's important is that I know.
I process a few plants. No harm in that.
The Inquisition won't like it.
I can't see them being interested, not really. If this is because you need potions, maybe we can deal. But don't try threatening me.
Hmm. Nie wiem, czy mi to coś dało.
I had hoped my age had taken me away to adventure.
How does the Bruegel weed get into the town?
You don't need to know that.
What if the goods are disappearing on their way in?
No. When Leonardo gets the goods, they're complete.
What do you want me to investigate?
Garth is too stupid to do this on his own. Somebody's paying him. You follow Garth when he delivers the weed packages. And when he meets his partner, you grab both of them.
You want me to do that alone?
I'd gladly break their ratty bones with you, but the White Robe pigs won't let me out of their sight.
I'll follow Garth.
Good. Garth works across from here in the alchemist's house. Stand next to me or behind me so he doesn't notice you right away. He's a nervous sort.
No dobra.
I'm ready to follow Garth.
Garth's leaving. Give him a bit of a head start, then follow him. Keep your distance, but don't let him out of your sight. If anything goes wrong, come back. Got it?
Okej. Nie widzi mnie. Po cichu. Okej, taki sneaky motherfuckerskie rzeczy będą się dziać teraz. Jak assassin. Nic nie widzisz. Czy to nie jest bandyta? Ha. Nie wiem tak naprawdę jaki, jak bardzo mogę się do niego zbliżyć, więc um, będę szedł na przykład tak, o. Takie fuck this shit. <laughs> Pstryk, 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 pstryk. Ogólnie to możecie widzieć przed sobą zajebiste tutaj filtrowanie tekstur, takie paski się idą. No, tu musicie mi trochę wybaczyć, moja karta graficzna jest na bardzo beznadziejnym poziomie. Em, jestem w trakcie zbierania na nową, ale wiecie, dobra karta graficzna, którą ja bym chciał kupić.
Hey, sweetheart.
No wypierdół!
How about I make a real man of you? Once you get some lily lovin', you'll never look back.
Sorry, I'm not interested.
No wypiepr...
Come on, love. How long has it been since you had a warm body beside you?
What part of I'm not interested did you not understand?
All right, all right. Can't blame a girl for trying.
Zajebiście, ale nie próbuj, kiedy ja kogoś śledzę, głupia mendo. Gdzie on jest? I teraz straciłem wątek, no. Jest tu gdzieś? Znalazłem, dobra. Co za głupia ścira. Dobra, o czym to ja mówiłem właściwie? Aha, o karcie graficznej. No, to jak już mówiłem, to taki przedział kart, jeśli chodzi cenowo, które bym chciał kupić. Właściwie jest jedna. Graniczy w około cenie w około tysiąc, tysiąc złotych, tysiąc sto nawet chyba.
Will be dangerous to us. They say this ain't nothing to worry about.
Ehm, więc wiecie.
Living on an island, surrounded by with a volcano.
Klikajcie w reklamy. Ale to tak wiecie.
Oh yeah.
Tak, żebyście, żeby nikt nie słyszał, to jak macie reklamy, to w nie klikajcie.
Where are we going to eat?
<laughs> Nawet nie wiem zresztą, czy po tej
All the
The East.
filmie się reklamy wyświetlam, czy nie.
Ruins in the East, I heard.
Siema.
Then they talk about ruins all over the place.
Może się wyleczę.
I'd return to the mainland. Who knows if it's still there.
Zielony liść, czemu ja go zjadłem?
Sure what the point of living is.
Oh crap. What do you want? Did... did you follow me?
It really wasn't hard.
Hey, you.
I got fed up of waiting for him.
Yeah, you.
I
Yeah. I seen you about, nosing in everyone's business. People don't like people's noses being stuck into other people's business. People like that get hit. By people.
Hand over the packages you took.
Sure you want to do this?
Absolutely.
Then you leave me no choice. Garth, get him! Shut his flapping mouth. Time for a little lesson.
No teraz to was chyba pogięło. Kto mi pomoże? O. Giń, frajerze. Teraz... A, broń się, broń się, broń się, broń się, broń się, panie.
Oh, clever!
Klewa. Fuck.
Oh, clever!
Pstryk, pstryk, pstryk.
Go on!
Pstryk.
Do him!
Co się tu dzieje, panie? Ja mu praktycznie nic nie robię tym czymś, co ja mam w ręku, no. Dobra, w sumie nie ma pół H P, ale ja tu się boję, że ja zginę. Nie, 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 panie. Pstryk. Pstryk, pstryk, pstryk.
O, ty.
Oh, clever!
No kuźwa. No dawaj.
Come on!
Hmm. I w taki magiczny sposób nie mam już sporej części zdrowia.
Come on!
Czy ktoś mi tu pomoże?
I don't care what the law says, as far as
Kurwa.
Again!
I'm...
A, przepraszam. Żartowałem. Walcz, frajerze.
This is wrong. It's wrong. It's wrong. It's wrong.
Oh, clever!
No, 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 no.
What's going on?
No, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Strike!
There'll be trouble, mark my word.
Jak pięknie. Tak blisko wygranej.
Shouldn't be happening.
Ku chwale ojczyzny. Ha!
That was fun.
There'll be trouble now.
That was a good fight.
Pstryk. Jaki miałeś miecz? Pche, gorszy od mojego.
Oh, that does not feel good.
<laughs> Chcę rozwinąć moje umiejętności walki.
Now start talking.
Look, I didn't mean to step on the Don's toes.
You stole his weed. That's pretty much stomping on them.
I... I wasn't going to sell it in Harbour Town.
Then where?
Just, uh, just in the monastery. They all love a bit of Bruegel up there.
You should remember it's the Don's Bruegel.
They're rich up there. Loads of gold. It's all that poking around in the ruins.
Who else is involved in this Bruegel smuggling?
Just me.
And I'm supposed to believe that?
Believe what you like.
Okej. No to chyba możemy wracać już do ten... Do... do tego, do tej łasicy w sumie. Do tego łasicy? Niby jest to kurde facet, ale imię ma w odmianie żeńskiej, więc do tej łasicy czy do tego łasicy? Zagadka. W ogóle teraz... Teraz możemy pogadać.
Well, you look like you've got deep pockets, and there's no better place to dig into them than Madame Sonia's House of Pleasure. We've got something to suit all tastes, and the girls there are talented, flexible, and lice-free.
Good to know.
O kurde, nie mają wszy. No to się ucieszyłem, bo kurde to była rzecz, na którą... Na którą trzeba uważać, wiecie, kiedy idziecie do burdelu, musicie się koniecznie zapytać, czy pracujące tam dziewczyny nie mają wszów. Wszy? Wszy. Bo to jest kurde plaga, ludzie, ja wam mówię. Jak na, jak, jak na was taka wsza wejdzie, to już pozamiatane, kurde. Jak te, jak z skarabeusze z tego, z Mumii. Nie wiem, czy widzieliście. Znaczy, może widzieliście ten film, ale... Kurde, przerąbana sprawa.
I zapiszę sobie grę. Save. Masz.
These packages may interest you.
What's this? My, oh my. That is a lot of Bruegel weed.
The packages are weasels. You wanted proof? This should be enough.
This is more than enough.
So he'll be sent to the monastery.
Weasel as a recruit. Every man would have to watch their back. No, it's enough if he leaves town. Let him crawl back to the swamp. You found the evidence. I hope you can be counted on to make sure he leaves.
Polochanie na hasice. <laughs> Dobra. Srebro.
Marcelo has got the packages.
What? The Don's gonna be pissed off about this. Really pissed off.
Leave the town. You get one chance.
This is my town. Our town. You'll never be rid of us. We'll be back.
Fajnie. Jeszcze chciałem sprawdzić, czy to... Kim ty jesteś, bro? Yy, ty?
So there are still new folks turning up here, eh? Well, watch yourself around the Inquisition.
What do you mean?
I mean, careful where you step, or you'll be up to your eyes in shit before you know it. They're crazy types, you know. Worshipping a flame.
Dobra, to w sumie chyba nie jest nic ciekawe. Myślę, że to jest jakiś jeszcze bandyta, kogo mam wykluczyć z mia- którego mam wykluczyć z miasta, ale chyba raczej nie. Mam nadzieję, szczerą nadzieję, że wystarczy już tych ludzi do... do wydania i mogę już zostać tym nowicjuszem, bo ja pierniczę, nudzi mnie się to miasto powoli. Pstryk, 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 pstryk. Pstryk, pstryk. No siema. Dobra. Ogólnie i tak chyba będę musiał dopiero znaleźć wyjście z klasztoru, chyba, nie wiem. Albo nie wiem. <laughs>
About the Don's followers.
What is so important that you have to wake me?
No, no, no.
Weasel was responsible for the Bruegel weed trade in the merchant district and through the town. I've put a stop to that.
That man was extremely brazen. It is a good thing to be rid of him. Here is your reward.
Jeszcze nie!
Not
Ta gra mnie irytuje, panie, no. Kogo mam jeszcze znaleźć? Ja pierniczę. Co za frajerstwo. Dobra, wyjebane, idę do burdelu.
<laughs> Tak się kurde kończy. Kim ty jesteś? Wojownik zakonu, to wpieprz. Nie wiem, jakichś questów, no przecież...
Who built it? I mean, I know they sprang they all build it.
Kogo jeszcze nie?
So who built it?
Hmm, znajdź ludzi Dona, powstrzymaj ich, bla bla bla, zaginiony ojciec. Wierny Trojaszków, Patty chce puścić miasto. A. Dobra, czas mi się skończył. Jeszcze w sumie teraz znalazłem tego, tego, tak? Rodriguez chce, byś przyjrzał się niedawnym włamaniom. A, najpierw do burdelu. Są priorytety.
I just want to be out of this place as soon as I can.
The fuck? Panie!
All right there.
Przestań. No. No kuźwa! Ja pierniczę. Przestaniesz!
Put the weapon away. I mean it.
Jak ty to robisz?
Good.
What the fuck? Dobra, ym, ten, y, ty, tak?
It's very simple, sweetie.
No kurwa.
You want something, you pay for it. And there's no discount for rugged and handsome here.
What can you offer me?
You are in the finest brothel in town. If you can't find it here, it's not worth having.
To nie jest tak, że to jest jedyny burdel, ale właściwie to ma rację. Jak jest jedyny, to musi być najlepszy. Potrzebuję dziewczyny na noc. Dobra, na haha.
So if I was a customer, who would you recommend to me?
Olga's over there. She's a lovely girl. Very friendly and extremely flexible. And behave yourself, understand? I don't want to hear any complaints.
Czy ma wszy? To jest podstawowe pytanie, ludzie, pamiętajcie o tym, zawsze się może, musicie o to spytać. Wygląda dziwnie, ale w sumie nie o to chodzi.
I can tell you're hungry for the kind of adventure that only Olga can bring. I see things. I know things. It's just Madame Sonia and a few gold coins stand in your way.
I paid Sonia for your services.
I understand what a man wants. You're an explorer, am I right? An adventurer. Come conquer my continents, lover.
Ehehehe.
Mmm.
Did I take you to a few places you've not seen before?
Yeah, you could say that.
I wonder why I haven't seen you before.
Co?
I see many things. Things that are unseen by most. I'm psychic.
I haven't been here long.
And you don't plan on staying long, right?
No, I have business to take care of.
Pity, but something tells me you will prove important to this place, so let me give you something for the hard road ahead. If you have upset another and they will not speak to you, then this scroll will soothe them. It contains a powerful spell, so use it wisely.
Thank you, Olga.
I wish you luck on your continued adventures. I feel you may need a great deal of it.
Co to miało być? Nawet nie zaczęliśmy. What the fuck? Jak, jak, jak tu się w ogóle idzie zmieścić w dwóch? To, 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 nie, to jest ten, to nie. Przynajmniej świadczenie dostałem, ale to jest śmiech na sali, to jest, to jest, nie. W Gothicu dwa to przynajmniej filmik dali, tu, tu takie walcie się. Macie czarny ekran. Włączcie se w tle RedTube'a czy coś. No siema. Tu gdzieś jest przejście do tego. Yy, do tego przejścia, do wyjścia z miasta drugiego. Ale myślę, że tu będę kończył odcinek, także em, em, ja tutaj wejdę sobie do wanny i tym optymistycznym akcentem, e, czysty, bezimienny, żegna się z wami i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Myję nogę. Drugą nogę. <laughs> Trzymajcie się, na razie.